Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam w kolejną literacką podróż. A dzisiaj będzie to podróż poetycka, także też w jakimś względzie bardzo szczególna, subtelna, delikatna. A bohaterem dzisiejszego spotkania jest Kazimierz Nowosielski, poeta, krytyk literacki, eseista, literat, który urodził się w Rybnie na Kujawach. Ukończył filologię polską na Uniwersytecie Gdańskim i opublikował wiele książek poświęconych literaturze współczesnej i polskiemu malarstwu. Ale dzisiaj przede wszystkim patrzymy na Kazimierza Nowosielskiego jako na poetę, bo przyniosłam tomik poezji zatytułowany Jestem znacznie bliżej. Jestem znacznie bliżej, no właśnie od razu pytanie, jestem bliżej czego, kogo? No na pewno możemy dokończyć tę myśl po przeczytaniu wierszy Kazimierza Nowosielskiego. Kazimierz Nowosielski to poeta, który kultywuje dziedzictwo przeszłości i więzy rodzinne. Z jednej strony przywiązany jest do rodzinnej ziemi, do takiego, do codzienności, do, do konkretu, ale z drugiej w swojej twórczości, w, swojej, w swoich wierszach poszukuje czegoś bardziej duchowego, czegoś bardziej związanego z transcendencją. W jego poezji nie znajdziemy jakichś wyszukanych metafor, zabawy językiem. Raczej właśnie słowa bardzo proste, szczere, bardzo subtelne i delikatne. Zresztą świat poetycki Kazimierza Nowosielskiego z pewnością został ukształtowany przez jego kujawskie dzieciństwo, z którego czerpie wartości etyczne, religijne, no w ogóle wartości ogólnoludzkie, a także na pewno można zauważyć wpływ Gdańska, no bo z Gdańskiem jest związany i w Gdańsku zresztą teraz Kazimierz Nowosielski mieszka, a wiersze, które dzisiaj przyniosłam, mówią przede wszystkim o współczesności, o współczesności zdesakralizowanej, w której zanikają więzy społeczne. Wiersz, który otwiera ten tomik poezji, zatytułowany jest Ekspres. Ekspres tego wieku rozpędził się na całego. Mknie z kosmiczną prędkością po niekończących się torach. Nikt nie wie dokąd, ani kto go prowadzi. Pasażerowie drzemią, objadają się chipsami, głaszczą pieski śpiące na kolanach, włączają smartfony, słuchają Depeche Mode, koncertów w termach Karakali. Żenią się i umierają. Nikt nie śmie pociągnąć za hamulec, bo jakże zatrzymać pędzący pociąg wieku. No właśnie, ekspres tego wieku to chyba dobre określenie. Rzeczywiście mamy wrażenie czasami, że, że świat oszalał, nie, niesamowicie pędzi i też właśnie w tym otwierającym wierszu Kazimierz Nowosielski na to zwraca uwagę. Myślę, że właśnie możemy powiedzieć, że zbiór wierszy, który dzisiaj przyniosłam, to poezja, która porusza ludzką duszę i wrażliwość. Porusza ludzką duszę i wrażliwość. Ja z przyjemnością sobie te wiersze czytam czasami właśnie przed snem, naprawdę są takie wyciszające. W tym miejscu może przeczytam taki fragment z okładki. W zbiorze wierszy Jestem znacznie bliżej autor bardzo często powołuje się na głos rozsądku, serca i sumienia. Pragnie widzieć człowiecze sprawy takimi, jakimi są, bez złudzeń, krytycznie, z niezależną im dozą uwagi, czujnie, ale też z czułością, kiedy idzie o najsubtelniejsze poruszenie ludzkiej duszy i wrażliwości. Tak, takie są właśnie wiersze Kazimierza Nowosielskiego. Tu jeszcze dwa takie króciutkie wiersze przygotowałam nad Notecią. Tutaj właśnie, właśnie taka rozpacz nad rzeką, która, która umiera, która wysycha. Poeta pyta, kto ocali jej pamięć. No, inny wiersz, choć oczy otwarte, zagubiona światłość. Też ta myśl taka bardzo no, pasująca do naszych czasów. Mamy oczy otwarte, ale zagubioną światłość. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do przeczytania tego pięknego tomu poezji. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.